Jeśli jesteś skrupulatny, lubisz ustrukturyzowaną pracę, to prawdopodobnie odnajdziesz się w laboratorium medycznym. Ale żeby pracować w laboratorium medycznym, najpierw trzeba skończyć odpowiedni kierunek studiów. Dzisiaj rozmawiam z Martą, studentką analityki medycznej, która opowie nam o tym, jak wyglądają takie studia, a także jak wygląda praca w laboratorium, bo Marta ma już za sobą pierwsze doświadczenia. Zapraszam. Cześć, dzisiaj będę rozmawiać z Martą. Marta jest studentką analityki medycznej i prowadzi też swojego Instagrama storyfromlab, na którym dzieli się swoimi spostrzeżeniami właśnie z tego kierunku. Cześć Marta. Marta opowie nam dzisiaj o tym właśnie, jak się studiuje na analityce medycznej, z czego, czym była zaskoczona, jak to się w ogóle stało, że zaczęła studiować ten kierunek, ale zanim zaczniemy rozmawiać o analityce, to porozmawiamy trochę o Marcie. Marta, powiedz wszystkim właśnie, gdzie studiujesz, na którym jesteś roku i może jakieś jeszcze szczegóły tutaj <laughs> chcesz ze swojego życia zdradzić.
Ja studiuję na Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach. Jestem właśnie na analityce medycznej, tak jak powiedziałaś, na trzecim roku i na Instagramie prowadzę konto storyfromlab.
Powiedz, Marta, skąd się u Ciebie w ogóle wziął pomysł na analitykę medyczną? Czy to był Twój pierwszy wybór, czy może raczej taki plan B?
Wydaje mi się, że nie będę oryginalna w tym, co powiem, bo jednak dużo osób też tak ma. Moim pierwszym planem, znaczy moim planem A był lekarski, a analityka była takim, powiedziałabym, bardziej planem B, ale gdzieś tam po maturze czułam, że nie do końca będę miała takie wyniki, jak bym chciała i jakbym się miała dostać na lekarski. Potem okazało się trochę inaczej, ale ja w sumie tak już się przyzwyczaiłam do tych myśli, że będę studiować analitykę, jak właśnie zawiozłam papiery. Byłam już szczęśliwa, że jestem studentką analityki. Też w tamtym czasie zapisałam się na wolontariat do laboratorium. Trochę popracowałam i byłam naprawdę bardzo zadowolona, że mogłabym wykonywać taki zawód w przyszłości.
Mhm. Czyli już miałaś swój pierwszy kontakt z analityką przed studiami, zanim jeszcze w ogóle... A jak to się stało?
Tak, tak, tak. To był taki, to był bardziej taki wolontariat, ja trochę popytałam po znajomych, to był taki bardziej wolontariat, bardziej taki, przekładałam papiery, prawda, taki powiedziałabym, mogłam się po prostu tylko przyglądać, bo wiadomo, nie miałam umiejętności.
Mhm. No tak.
No, ale wydaje mi się, że trochę mi to dało, bo przynajmniej mogłam zobaczyć, jak wygląda praca w laboratorium.
Mhm. To jeszcze, jeszcze tutaj trochę podrążę temat, bo ja myślę, że to jest fajny bardzo sposób na to, żeby się sprawdzić, żeby nie przeżyć takiego szoku, że studiujesz pięć lat i potem po pięciu latach wchodzisz do laboratorium i stwierdzasz, no to chyba nie było to. A wiem, że czasem tak się zdarza, więc powiedz jeszcze, w jaki sposób ty sobie to załatwiłaś? W sensie takim, czy to miałaś kogoś znajomego po prostu, kto ci to umożliwił, czy po prostu na własną rękę zaczęłaś szukać takiego wolontariatu?
Tak, tak, to było, to było bardziej przez znajomych.
Okej, czyli to jest wskazówka dla tych osób, które chciałyby się sprawdzić przed przed podjęciem studiów, żeby po prostu popytały wśród swoich znajomych, czy...
Tak. To znaczy, czasem po prostu można na przykład zadzwonić do jakiegoś laboratorium, czy właśnie zapytać się, czy...
Mhm.
Yy, wydaje mi się, że łatwiej jest komuś na studiach, yy, żeby przyjęli go właśnie na praktykę jeszcze przed praktykami, ale wydaje mi się, że gdyby na przykład ktoś, yy, powiedzmy jeszcze yy, nie studiujący analityki chciał przyjść i pooglądać, to wydaje mi się, że w takich powiedzmy mniejszych laboratoriach, bo ja właśnie też pochodzę z mniejszego miasta i yy, to było właśnie mniejsze laboratorium, to raczej nie byłoby jakiegoś tam specjalnego problemu.
Mhm. No i dobrze, i poszłaś na te studia, znaczy nie na studia jeszcze, poszłaś na praktyki, ja tutaj tego tematu tak łatwo nie odpuszczę. I tam ci się już jakiś obraz analityki medycznej przedstawił. I jaki to był obraz? Jakbyś miała tak w dwóch zdaniach streścić, co tam zobaczyłaś i co ci się spodobało albo nie.
To znaczy spodobało mi się, że jest to praca właśnie po pierwsze odpowiedzialna, ale też właśnie bardzo ciekawa, że możemy różne choroby, różne schorzenia wykryć, prawda, po niektórych parametrach i że po niektórych parametrach już widzimy właśnie, co danemu pacjentowi jest.
Mhm. Okej, czyli taka bardzo, taki duży kont, no, kontakt, no może nie z ludźmi, ale pośrednio z ludźmi, czyli, czyli ta różnorodność.
Tak, tak.
Mhm. Okej. No i właśnie, i teraz rozumiem, że, że nadal jesteś w tej fazie, gdzie czujesz, że analityka to jest to, bo był to plan B, ale zostałaś i stwierdziłaś, że będziesz w to brnąć.
Tak.
Czy teraz, będąc na trzecim roku, dalej czujesz to, to swoje, powiedzmy, powołanie, czy, czy masz jakieś takie momenty, że zastanawiasz się, czy to był dobry wybór?
Wydaje mi się, że jeszcze bardziej czuję, że to jest to i w sumie teraz nie wyobrażam sobie być na innych studiach i nie wyobrażam sobie potem też wykonywać innej pracy, bo naprawdę jestem bardzo zadowolona ze swojego wyboru.
No to, to, to dobrze. <laughs> To dobrze, że, że te trzy lata to jest rzeczywiście taka inwestycja. A powiedz jeszcze, wiemy, że, no, nie, powiedziałam większość, zaczęłam mówić większość, ale chodziło mi oczywiście o część osób, które przychodzą na, na analitykę właśnie na taki, powiedzmy, moment przetrwania, czyli chcą spróbować jeszcze raz, chcą poprawiać maturę i stwierdzają, że pójdą na analitykę medyczną, żeby nie zostać, że tak powiem, w tyle, żeby się nie zasiedzieć w domu. Czy z tą ilością godzin, bo ja też sobie zerknęłam, jak to wygląda i z przedmiotami, które są realizowane na pierwszym roku, czy to jest dobry pomysł, żeby być, żeby właśnie ten taki, powiedzmy, a la gap year zrobić sobie na analityce medycznej, czy lepiej odpuścić i skupić się na, na maturze?
Wydaje mi się, że jest to na pewno ciężkie, ale nie jest niemożliwe, dlatego że ja w sumie sama mam trzy koleżanki i jednego kolegę, którzy właśnie na lekarski po analityce, to właśnie dwójka, dwie osoby na, już na drugim roku, więc powiedziałabym wtedy, kiedy tego materiału było jeszcze więcej niż na pierwszym roku. Ale da się, tylko że jakby też z kontaktu z nim wiedziałam, że po prostu jest to no, bardzo ciężka sprawa i że na pewno y, pogodzenie studiów i, i właśnie nauki do matury jest dosyć ciężkie, no ale tak jak mówię, nie jest to niemożliwe.
Ale jak widać, są takie osoby, które, które zakochują się w tym kierunku i zostają. A czy było dużo takich osób, które zrezygnowały w trakcie? Właśnie na przykład po pierwszym roku?
Tak, tak. Na pierwszym roku, to znaczy nas przyjęto, znaczy pamiętam, że pierwsza, jak zamknęła się właśnie rekrutacja, to było sto dwadzieścia miejsc, potem chyba, nie wiem, zmniejszyło się tak do stu dziesięciu, może coś koło tego.
Dużo.
I właśnie teraz na przykład na trzecim roku jest nas siedemdziesiąt osiem osób, więc no w sumie dużo osób zrezygnowało.
I myślę, że to jest bardziej kwestia takiego niedopasowania się ze studiami, czy bardziej kwestia jednak ilości wiedzy, którą trzeba przyswoić i, i, i może umiejętności też.
Wydaje mi się, że niedopasowanie ze studiami, ponieważ jednak sporą część ludzi właśnie zrezygnowali znam, więc wydaje mi się, że to było bardziej niedopasowanie ze studiami i właśnie tam chęć poprawienia na przykład na inne kierunki, ale też niektórzy na przykład w ogóle zrezygnowali z tych studiów.
Rozumiem. Na Twoim Instagramie widziałam, że najtrudniejszym semestrem dla Ciebie był semestr trzeci. Za chwilkę sobie jeszcze wrócimy do tego, jak dokładnie wyglądają, wygląda organizacja tych studiów, ale powiedz proszę, co w tym roku było takiego trudnego, w tym semestrze było takiego trudnego?
To znaczy, ja właśnie z tamtego semestru trzeciego yy, pamiętam ogromny natłok nauki, po prostu yy, od, praktycznie przychodziłam do domu z uczelni, yy, uczelni tak, po prostu yy, siadałam do książek, bo mieliśmy naprawdę, powiedziałabym, strasznie ułożony plan yy, i mieliśmy właśnie dwa razy w tygodniu z biochemii yy, kolokwia z seminariów, to była właśnie kolokwia z wiedzy teoretycznej, i jeszcze raz w tygodniu z ćwiczeń. I praktycznie miałam wrażenie, że uczyłam się tylko biochemii, ale no, na szczęście to był taki, znaczy byliśmy takim rokiem eksperymentalnym i w tym roku już tak nie było, no ale to było dosyć <laughs> ciężkie doświadczenie.
A z perspektywy całych studiów, bo to był oczywiście jakiś tam jeden, jeden wycinek, a z perspektywy całych studiów i nie tylko mówię o, tutaj o wiedzy, ale też o takich umiejętnościach, których musiałaś się nauczyć, może też o takiej stronie trochę emocjonalnej, czy co było takim najtrudniejszym momentem dla Ciebie?
To znaczy ogólnie najtrudniejsze wydaje mi się jest przestawienie się z takiego trybu liceum a studia, bo jednak powiedziałabym, że też na studiach człowiek uczy się zupełnie inaczej, też zajęcia są inaczej zorganizowane.
Mhm.
I człowiek musi po prostu wpaść w taki swój tryb nauki, po prostu w jakąś taką swoją rutynę.
A na czym polega ta różnica? Czyli na przykład różnica w organizacji, studi- w organizacji nauki studiów, na studiach, a w liceum.
To znaczy, była taka różnica, że zajęcia są dosyć porozbijane i na przykład ja w szkole, w liceum miałam powiedzmy zajęcia ciągiem od ósmej do piętnastej, a teraz zdarza się, że mam, prawda, jakieś tam czterogodzinne okienko i na przykład mam zajęcia od siedemnastej do na przykład dziewiętnastej.
Mhm. Mhm. Czyli chodzi jakby o samą, o taką logistykę nawet samą.
Tak, tak, tak.
Okej. A jeśli chodzi o właśnie o rozłożenie materiału i przedmiotów, które macie na tym, na tym kierunku, tutaj trochę powiedziałyśmy o tym pierwszym roku, trochę o trzecim, ale jak to wygląda tak idąc od początku do końca? Na początku mamy, z tego przynajmniej co widziałam, takie przedmioty bardziej ogólne, to jest, nie ma jakiejś takiej wielkiej specjalizacji. W którym momencie zaczynają się, zaczyna już się analityka, kończą się przedmioty podstawowe, a zaczyna się analityka?
Powiedziałabym, że właśnie teraz na trzecim roku właśnie zaczynają nam się przedmioty, znaczy zaczęły nam się przedmioty takie jak hematologia laboratoryjna czy mikrobiologia. I to są właśnie bardzo ważne dla nas przedmioty, takie, które nas przygotowują do późniejszej pracy. No i też oczywiście bardzo dużo jest podzielone na, na te przedmioty.
To jest jakaś konkretna specjalizacja, którą wybierasz, czy, czy każdy student analityki medycznej jakby realizuje ten sam program?
Nie każdy student analityki analizuje ten sam problem, realizuje ten sam problem.
I to jest tak samo na wszystkich uczelniach, czy nie wiem, czy masz takie porównanie, ale czy różni się to właśnie pomiędzy uczelniami, pomiędzy uniwersytetami?
Znaczy przedmioty są takie same, tylko wiem, że na przykład różne przedmioty są też na różnych latach, bo właśnie rozmawiałam z różnymi studentami analityki właśnie z Polski i z tego, co mówili, to wygląda to po prostu, że na przykład oni mają taki przedmiot na ten, co mam na trzecim roku, to na przykład oni mają na czwartym.
Aha, czyli, czyli w zasadzie program jest ujednolicony. To co w takim razie skłoniło Ciebie do tego, żeby wybrać akurat Uniwersytet Śląski?
W sumie głównie była to odległość od domu i tak po prostu praktycznie się, powiedziałabym, kierowałam właśnie, żeby wybrać S I U M, dlatego że ja miałam też możliwość pójścia do Warszawy albo do Wrocławia, ale jakoś właśnie bliżej było mi do Katowic.
<laughs>
No i tak właśnie zostało.
Tak wyszło. Jesteś już którąś osobą z kolei, która mówi właśnie o tej odległości od domu i ja sama to potwierdzam. To znaczy ja poszłam na studia też blisko domu, niekoniecznie myśląc o tym, że to jest blisko domu, ale teraz z perspektywy czasu wiem, że to było naprawdę dobre posunięcie. No i teraz ty potwierdzasz w zasadzie, w zasadzie to samo. Dobrze, a powiedz, czy jeśli chodzi o właśnie o program tych studiów, tutaj jest przewaga chemii czy przewaga biologii? Bo ja wiem, że to jest częste, częste pytanie.
To znaczy, mi się tak szczerze wydaje, że przewaga, jeżeli patrząc na całe, jeżeli byśmy patrzyły na całe studia, to przewaga biologii, a na pierwszych dwóch latach jest dosyć dużo chemii.
Mhm.
To znaczy, wiadomo, są takie przedmioty właśnie jak anatomia czy fizjologia, gdzie jednak ta biologia yy, przeważa, no ale mamy też takie przedmioty typu na przykład chemia organiczna czy ogólna, yy, no tam jednak po prostu to jest dużo chemia.
Chemia, chemia. A czy trzeba, czy rzeczywiście trzeba być takim no, bardzo zaawansowanym z tej chemii i biologii, mówiąc wprost, czy naprawdę trzeba mieć, wiesz, piątki, czwórki w liceum, żeby przejść przez te studia? Czy osoba, która może z jednego przedmiotu gdzieś tam trochę kulała, jest w stanie to nadrobić na studiach?
Wydaje mi się, że jest spokojnie jestem w stanie to zrobić, dlatego że ja nawet miałam w grupie osoby, które nie zdawały matury rozszerzonej z chemii, tylko z matematyki i spokojnie sobie z tą chemią poradziły, także nie ma jakby, mi się wydaje, takiego problemu. Większość rzeczy na studiach jakby jak człowiek trochę się uczy ich od nowa, dlatego że te same na przykład treści, które są w liceum, faktycznie na studiach są poszerzone, ale często są to też przedstawione w zupełnie inny sposób niż w liceum, więc wydaje mi się, że tak trochę człowiek się uczy tego od nowa.
Mhm. Te osoby, które uczą was, no, uczą was tych przedmiotów bardziej już specjalistycznych, mam na myśli te specjalistyczne przedmioty, czy to są osoby, które praktykują na co dzień, czyli pracują gdzieś w laboratoriach od, przynajmniej od czasu do czasu, czy to są osoby...
To znaczy, z tego co mi się wydaje, to w większości tak są to osoby pracują normalnie w laboratoriach diagnostycznych.
Mhm. I one przekazują wam jakieś takie e, triki, nie wiem, dobre, dobre praktyki i tego typu rzeczy, czy do tych rzeczy musicie dochodzić sami?
Tak. Dużo, dużo jest takich, dużo jest takich praktycznych wskazówek, które właśnie prowadzący mogą udzielić. Yy, to też w sumie zależy od prowadzącego, ale jednak tak,
Mhm. W większości tak. Tu jeszcze jedna kwestia mnie interesuje, bo analityka medyczna, no to nie oszukujmy się, w dużej mierze jest sprzęt. I można sobie pokazać dobre praktyki, ale z drugiej strony, jeśli się nie dysponuje sprzętem, który jest powiedzmy z dwudziestego pierwszego wieku, a wiemy, że różnie to bywa, no to wtedy jest ciężko. Jak to wygląda u Was na uczelni? Czy ten sprzęt rzeczywiście spełnia takie standardy nowoczesnego laboratorium, czy różnie to bywa?
to znaczy, ja bym powiedziała tak, u nas na uczelni sprzęt jest dosyć nowy, dlatego że nasza, nasz wydział jest ogólnie, powiedziałabym, dosyć młody i jest wybudowany, powiedziałabym, stosunkowo niedawno, więc ten sprzęt jest, powiedziałabym, dobrej jakości i w miarę świeży.
Mhm. Mhm.
Ale wiadomo, że analityka jest tak szybko rozwijającą się dziedziną, że ciężko jest nadążyć, ciężko jest czasem po prostu kupić takie aparaty, prawda, często za bardzo wiele pieniędzy, po prostu żeby były do użytku studentów, ale wydaje mi się, że na nasze potrzeby wszystkie te sprzęty, które mamy, są naprawdę dobre.
Tak.
Czy gdybyś teraz miała, miała wybierać studia ponownie, zakładam, że wybrałabyś ponownie analitykę medyczną, ale czy teraz wiedząc już to, co wiesz po tych trzech latach, czy zwróciłabyś jeszcze na jakieś rzeczy uwagę wybierając uczelnię?
To znaczy, wydaje mi się, że wciąż wybrałabym, znaczy jeszcze raz wybrałabym S I U M, ale no wiadomo, może, mogło, mogą być jakieś takie rzeczy, na które człowiek gdzieś tam nie zwrócił uwagi, chociaż w sumie teraz nie przychodzi mi nic takiego do głowy, na co mogłabym zwrócić uwagę wtedy, znaczy teraz na co wtedy nie zwracam uwagi.
Mhm. Czyli tak naprawdę, bo mówię tak, że kierunek się bardzo nie różni od, od uczelni do uczelni, więc tutaj nie ma, nie ma specjalnie różnic. Powiedziałyśmy o sprzęcie, ja myślę, że na to można by było zwrócić uwagę, tylko pytanie, czy jesteśmy w stanie jakoś to zweryfikować. Prawdopodobnie rozmowy ze studentami byłyby pom- pomocne i dlatego mamy tutaj Ciebie. Z drugiej strony właśnie ta odległość od domu jest jednak kluczowa i ja myślę, że to na pewno też warto wziąć pod uwagę. A czy są, jeśli mówimy już o samym jakby wyborze też kierunku, czy są takie cechy, którymi student analityki musi się wykazywać? Czy on musi mieć jakieś konkretne umiejętności albo właśnie być jakiś? Czy każdy się tam odnajdzie?
To znaczy, wydaje mi się, że nie ma jakichś takich specjalnych wymagań, że na przykład jeżeli ktoś właśnie nie ma jakiejś cechy, to na, na analityce się nie odnajdzie, dlatego że wiele rzeczy musi pracować, jak na przykład różne umiejętności manualne, nie wiem, na przykład pipetowanie czy takie rzeczy takiego typu, to da się wypracować.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mile widziane jest odporność na stres, prawda, sumienność, bo to w sumie chyba na każdym kierunku medycznym się jednak
Mhm. No tak, no tak. E, Okej. Czyli, ym, czyli mówisz, że w zasadzie nie ma takich, takiego konkretnego, powiedzmy, profilu osoby, którym, który tylko i wyłącznie może studiować analitykę, że dużo osób się na nim odnajdzie. A jak to jest po zakończeniu studiów? Czy to jest tak, że wszyscy kończycie w laboratorium w szpitalu? Czy są może jakieś inne ścieżki rozwoju, o których niekoniecznie osoba przychodząca na studia wie?
Zdecydowanie nie jest to tak, że y, wszyscy kończymy w szpitalu, dlatego że znaczy są też różne zewnętrzne laboratoria prywatne, ale są też laboratoria, które się specjalizują w konkretnych dziedzinach, jak na przykład y, są laboratoria genetyczne, albo na przykład diagności mają też możliwość pracy w laboratoriach histopatologicznych.
Mhm. Mhm.
Często są to też firmy na przykład farmaceutyczne albo diagnostyczne zajmujące się badaniami klinicznymi, właśnie testowaniem nowych leków albo nowych metod leczenia. Więc no, zdecydowanie tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo i yy, wydaje mi się, że wciąż są tworzone nowe miejsca pracy dla diagnostów.
Mhm. Czyli, czyli można, no, można w różnych <laughs> miejscach skończyć po zakończeniu tych studiów, niekoniecznie, no niekoniecznie musi być to szpital, ale też, tak jak mówisz, niekoniecznie musi być to laboratorium, bo mogą być to też inne, zupełnie różne, no może nie różne, no bo nadal jest to część takiej medycyny, około, kierunków okołomedycznych, ale innego troszeczkę typu zawodu. Zastanawia mnie jedna rzecz, czy kończąc, kończąc studia, czyli odbierając dyplom, wychodząc już z bramy uczelni, czy jesteście rzeczywiście przygotowani na to, żeby samodzielnie w tym laboratorium pracować? Czy macie taką, taką, takie już doświadczenie, takie już pierwsze doświadczenie z, z laboratorium jakiegoś zewnętrznego, może w jak-, postaci jakichś praktyk, które pozwoliłoby Wam się właśnie przygotować na, no, na pierwsze dni w pracy?
To znaczy, wydaje mi się, że taki pierwszy kontakt na pewno jest dlatego, że my mamy praktyki zawodowe po trzecim, po czwartym roku. To znaczy, ja akurat jeszcze idę z programem analityki i ten rocznik niżej ode mnie ma już na przykład też praktyki zawodowe po drugim roku, co uważam, że jest naprawdę bardzo cenne, bo w praktyce, w praktykach można się wiele nauczyć.
Mhm. Mhm.
Też mamy różne, na przykład na czwartym roku mamy przedmiot praktyczna nauka zawodu i jest on właśnie realizowany w szpitalu klinicznym. No ale wiadomo, że jakby no, na takich zajęciach nie da się wszystkiego nauczyć i że jednak potem jak się idzie do pracy, ponieważ tak jak też właśnie wspomniałam, są różne możliwości, prawda? To jednak ciężko jest się nauczyć wszystkiego i później w przyszłej pracy na pewno jakieś tam kursy musimy przejść.
Czyli jednak doświadczenie robi swoje, tak jak w każdym innym zawodzie. Dobrze, myślę, że ja zapytałam Cię już o bardzo dużo rzeczy, tak sobie jeszcze tutaj zerkam na swoje notatki, czy o czym chciałam, um, chciałam powiedzieć, znaczy powiedzieć, zapytać Cię. Nie widzę tutaj <laughs> niczego więcej, ale może Ty chciałabyś się podzielić jakimiś swoimi radami, złotymi myślami ze studentami, z, z maturzystami, czyli osobami, które teraz będą szły na studia.
To znaczy, wydaje mi się, że na pewno analityka jest dobrym wyborem i że może człowieka zaskoczyć, tak jak w moim przypadku, i polecam ją naprawdę, żeby wziąć ją pod uwagę. Wydaje mi się, że dla maturzysty też ważne jest to, żeby się nie stresować, prawda, że gdzieś tam coś mogło nam nie wyjść, że coś tam nam nie poszło, ponieważ można odnaleźć swoją drogę i się mile zaskoczyć.
Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Myślę, że tutaj dużo wątpliwości rozwiałyśmy wielu osobom. Zastanawiam się tylko, czy gdyby oglądający ten filmik mieli jakieś pytania i mieli jakieś dodatkowe inform-, znaczy potrzebowali jakichś dodatkowych informacji, czy możemy ich odesłać na Twojego Instagrama?
Jasne, zawsze chętnie odpowiem.
Okay, to przypomnijmy, Story from Lab, możecie pisać do Marty, Marta chętnie opowie Wam więcej o tym kierunku. Tam zresztą możecie znaleźć też ciekawą sekcję Q and A, także jeśli jeszcze macie jakieś dodatkowe pytania, sprawdźcie tam, być może Marta już udzieliła na to odpowiedzi. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję i życzę Ci powodzenia w kolejnych dwóch latach studiów.
I tyle. I dziękuję Ci bardzo jeszcze raz za wzięcie udziału w tym wywiadzie.
Ja też dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Mam nadzieję, że ten filmik rozwiał wszelkie Twoje wątpliwości i odpowiedział na ewentualne pytania związane z analityką medyczną. Jeśli masz jeszcze dodatkowe pytania, to zawsze możesz zadać je Marcie bezpośrednio na jej profilu na Instagramie. A jeśli podobał Ci się ten filmik, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco i jako pierwszy otrzymasz informacje o nowych filmikach.